'Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give.
A więc pora na Ekstraklasę. A więc siemano, z tej strony DAMIANITHEBEST, a to trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Football Manager 2014 karierą m.in. GKS-em Bełchatów i reprezentacją Polski. A więc najpierw zerknijmy sobie na terminarz. Ostatni mecz, który widzieliście, był przegrany chyba 2-1 z Pogonią Szczecin, tak? To ten mecz niestety tylko jednego gola zdobył Łukasz Wroński, jednak potem jakimś magicznym sposobem wygraliśmy po gol Kamila Poźniaka, który miał minimalną kontuzję, ale taką słabą. Wygranym 1-0 z Górnikiem Zabrze, 2-2 także Beniaminkiem Ekstraklasy, Górnikiem Łęczną, po golu Adriana Basty i Mateusza Maka. I wygrana, i to jest moim zdaniem bardzo wielkie osiągnięcie, wygrana 2-1 na stadionie przy ulicy Sportowej z Lechem Poznań. Dwa gole Bartka Ślusarskiego, a przegrywaliśmy 1-0 do chyba 30 minuty. Dzisiaj czeka nas mecz z Wisłą, jednak czeka jeszcze co 4 mecze, obiecywałem, że będzie mecz, więc trzeba pokazać to. Pierwszy mecz przegrany 3-0 na Wembley. To był Katar, to widzieliście, Arkadiusz Milik, Lewandowski i Kittel. A ostatnio wygraliśmy mecz 3-0 z Andorą. No zdobył debiutant Nick Blackman i 2 zdobył nasz skrzydłowy, zacząłem powoli powątpiewać w jego umiejętności, jednak pokazał, że myliłem się i dał na dwa gole Jakub Błaszczykowski, to zagrał Kittel, Lewandowski.
Pazdan dał szansę, Benisz nie grał tylko 10 minut. Tak samo jak Wszołek ale Klich grał cały mecz i miał kilka dobrych sytuacji, jednak nie umiał ich wykorzystać. Polański słabo zagrał, a najbardziej mnie ta obrona zdziwiła, bo Tomasz Kuszczak bronił bardzo ładnie. Tak samo jak Łukasz Piszczek na prawej i na lewej stronie Jakub Wawrzyniak, a w środku obrony Kamil pięknie się wywiązał ze swoich obowiązków, tak samo jak Grzegorz Wojtkowiak, którego powołałem, chciał zobaczyć, jak sobie poradzi i poradził sobie perfekcyjnie. A u nas w zespole najlepiej w tym ostatnim meczu z Lechem grał Maciek Mielcarz, który bronił jak zaczarowany. Wszystkie strzały Lecha obok słupka leciały, minimalnie by wpadł do bramki, ale bronił i to było najważniejsze. A teraz czas pokazać, co się stało na rynku transferowym ostatnio i w naszych historiach transferowych nic się takiego nie stało, nikt nie przybył do klubu, nikt nie poszedł z klubu. Mendy Heil, mam nadzieję, że jak wróci po kontuzji, może coś strzeli. Będzie czeka nas mecz z Wisłą Kraków, do którego się przygotowałem. Widzicie, mam nową skórkę i herby sobie zainstalowałem. Znaczy były zainstalowane, ale tylko na skórce, nie wiem czemu działają, ale oto jest nasza jedenastka na ten mecz. Moim zdaniem bardzo przyzwoita. Takim meczem wygraliśmy, takim właśnie składem wygraliśmy mecz z Lechem Poznań. Wszyscy mi sugerują, żebym wpuścił Zubasa, moi wszyscy współpracownicy, ale ja myślę, że Maciek Mielcarz lepiej od niego będzie bronił, więc zgłośmy nasz skład na pierwszy mecz ligowy w tym odcinku. Może pierwszy i może nie ostatni. Zastanowię się, czy nagrać dwa mecze, czy jeden. Ale oto skład Wisły. Paweł Brożek, którego powołałem, do reprezentacji, chciałem zobaczyć, grał. Grał całkiem nieźle, jednak nie zaowocowała jego gra bramką. No i J.R. Bieszczad to jest bramkarz, którego mam nadzieję, że uda mi się pokonać mecz. Instrukcja. Jankowski wymusi grę słabszą nogą i ścisłe krycie. Rosła Gorzka i agresywne odbiory. Stilicia agresywne odbiory i ścisłe krycie. Urygę pressing. No, takiego mamy słabszą nogę i ścisłe krycie. I to na tyle. Wspomnę piłkarzom o tym, że mam nadzieję, że dam niemałą niespodziankę i przechodzimy do meczu ligowego, który gramy w Krakowie na stadionie Henryka Reymana na ulicy Reymonta 24, o ile się nie mylę. Czy na GKS Bełchatów, jednak nic nie będzie z tej akcji. Rachwał ma drobną kontuzję, jednak może kontynuować grę, co mnie cieszy, bo Rachwał jest kluczowym zawodnikiem w mojej taktyce. Wacławczyk mógłby go zastąpić, jednak on ma kontuzję. Patryk Rachwał, o, Bieszczad broni.
I akcja dla Wisłokaków, Semir Stilić. I Racic przejmuje Wodecki, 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 aj, dupa. Marko Jovanowicz, co ty robisz, Jovanowicz? Czasem mi się myli z Władimirem Jovanowiciem z Korony Kielce. Nie tym razem. Ślusarski jest przy piłce, super. Podaje do Wodeckiego. Wodecki na skrzydle jest po prostu naprawdę fajnym graczem, ale to podanie było... Pogubili się kolega z drużyny, jego podanie nie było złe. Trochę przelogowuję, ale mam nadzieję, że ja to widzę całkiem nieźle, więc wy... I Makhaj, rzut rożny. Nie udało się pokonać Gerarda Bieszczada za pierwszym razem. Patryk Rachwał. Bardzo w bok i piłka trafia w boczną siatkę. Kontratak jest rozstawiony, dlatego tak słabo trochę gramy, to na ofensywę przejdziemy. Przy następnej przerwie w grze się zmieni nam taktyka. Patryk Rachwał. Mak. Sobie Mak. Oj, leży tam ktoś na ziemi. Bartek Ślusarski! I dali nam chyba rzut wolny. Tak, rzut wolny po tym, jak tam był faulowany Rachwał. Jednak Ślusarski miał akcję i nigdy nie było i przy tej korzyści. Nie było korzyści. Przejmuje Baran. Rachwał. Woźniak. Ślusarski. Mak. Woźniak do Nalbueny. Chyba tak to jest akcja Nalbuena. A i złe podanie. Mak. Mak, Mak, Mak. Piłce Maka Stilić nie był faulowany. Było o piłkę. Nalbuena. Rachwał. Ślusarski. Wodecki. Mamy 1-0. Mam nadzieję, że nie było spalonego. Nie, nie było spalonego. Mamy 1-0 dla GKS-u Bełchatów. Gol Marcina Wodeckiego. To pierwszy gol w barwach klubu. Mam nadzieję, że nie ostatni. Akcja była całkiem niezła. Ślusarski podał do Wodeckiego, a Wodecki chyba... Nie, to nie było sito, po prostu Gerard Bieszczad był za bardzo rozpędzony w drugą stronę, by mógł się cofnąć i tam to wybronić. Michał Mak, spadła mu kondycja, ale wraca i Rachwałowi znów kondycja spada, chyba go naprawdę mocno turbują tutaj rywalem, ale nie jest źle. Tak na razie 1-0, czyli przyzwoicie Wisłą, którym bardzo szanuję ten klub, lubię nawet go. Maciej Rogalski gra pod Beskidziu Bielsko-Biała, kupili go chyba z Olimpii Grudziądz. Bardzo lubię tego gracza, też pamiętam, jak grał w Ekstraklasie w barwach Lechii Gdańsk, bardzo go lubiałem, nie wiem czemu, ale coś mi tego gracza nawet w Football Managerze dziesiątce często go kupowałem nawet do Legii Warszawa i też zdobywał gole i strasznie go lubiałem.
A tutaj strzela gole dla Podbeskidzia Bielsko-Biała, bo strzela. Ma już ich chyba nawet 4. A ten strzał Bartosza Śląskiego nie zaskoczył i nawet nie zagroził za bardzo bramce Gerarda Bieszczada. Symsich był na spalonym. Maciek Mielcarz wybija tą piłkę. Michał Mak. I lecieć przy piłce, lecieć przy piłce. Dobra, wracam po krótkiej przerwie. O, jak przylagowało klatki. Okropne. O Jezus. Jezus Maria. Czekajcie, robię stopa. Dobra, zmniejszyłem trochę jakość grafiki. Nie powinno być już takich klatek, tak, a jednak są. O Jezus Chryste, Panie. Dobra, trzeba takie coś oglądać. Lagi są. Manuel Sarki, Mielcarz broni. Chyba się odlagowało. Jo, odlagowało się nawet. Przynajmniej dla mnie nie jest to taki koszmar. No nie jest najgorzej. Urygoj! Już trochę nawet się przestraszyłem, widziałem tą piłkę w bramce. Nic z tej akcji Wisły nie ma. Naliczył sędzia 2 minuty. Możecie Marcin Borski, którego nienawidzę, rudego strzelka. Teraz w pierwszej połowie na stadionie imienia Henryka Reymana prowadzi Bełchatów, moim zdaniem. Może trochę zasłużenie, a trochę jest trochę na farcie ostrożnie. Nawiązywałem rozwój sytuacji bardzo ładnie. A więc musimy spróbować jeszcze jakąś zmianę, bo Rachwał jest zmęczony. A kogo ja bym tu mógł za niego wprowadzić? Kogo? Damian Szymański to ktoś mógł wejść. On by się zamienić później na 7. Później był grał bardziej ofensywnie, a on by był bardziej defensywny. A raczej wspomagający. No dobra, gramy dalej. Czyli drugą połowę. Gol Marcina Wodeckiego daje nam prowadzenie 1-0 w Krakowie. Mam nadzieję jednak, że albo to podwyższymy, albo przynajmniej nie stracimy ani jednej bramki już, bo ja bym chciał bardzo wygrać ten mecz w Krakowie, bo to nam może nam dać miejsce czołowe w tabeli Team Up Ekstraklasy. Zrobiłem to z rana, więc jestem trochę przymulony. Przymulony to znaczy, jak źle powiedziałem. Oj, trochę lagi są.
No, Guerrier Boguski, spalony, spalony. Wiedziałem, że był spalony. Nawet widziałem to od razu. Rafał Boguski był na spalonym, jakby sędzia uznał ten gol, to by był jakiś pojebany. Gerard Bieszczad. Już Dudka. Lagi, lagi są. Raczej nie wina skórki, bo jak nagrywałem trochę tam nagranie próbne, to nie było tej lagów, czyli jak robię stopa w nagraniu, to przynajmniej to widać jest lag. Więc muszę to zmniejszyć do końca tego odcinka, na pewno będzie lepiej. Ale ja nie mam aż tak tragicznych lagów, więc może wy też nie będziecie mieli. Ale widać, że klaki są miejscami przynajmniej. A Stilicia, Baran, jeden Baran pokazuje, że on tutaj jest górą, jest wyższy. Mak, Ślusarski, Ślusarski, a i Bieszczad. Niestety broni strzał Bartosza Ślusarskiego, a to mogło być 2-0 dla GKS Bełchatów w tym meczu. Adrian Basta, którego chciał wypożyczyć Wisła, chciała go wypożyczyć Korona, jednak ja nie mam zamiaru go wypożyczać, przynajmniej w tym sezonie, kiedy jest moim przynajmniej graczem. O, było naprawdę blisko, by Michał Mak trafił gola. Tak nie trafiał w bramkę, ale była ona minimalnie obok słupka ta piłka, więc naprawdę szkoda. Robimy zmianę. Łukasz Wroński. Ślusarskiego. Nie mam kogo za Woźniaka nie będę miał kogo wstawić, więc trochę słabo będzie. Będę Ślusarski już nie pograsz, wchodzi za ciebie Łukasz Wroński. Wisła może nas przycisnąć. Też gramy ofensywnie, czyli my... Jak Mak będzie miał kontuzję, to się tak wkurwie. Nie czekajcie, stop, widok ogólny. Nie, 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 widok ogólny. Taktyka. Idę w taktykę. Stopa robimy. Zmiana taktyczna. Tylko mogę jeszcze pójść, mogę wpuścić Prokicia. I on by się z Makiem. Chodecki mógłby zagrać jako napastnik. Dobra, to robimy taka Prokić jak zagrać na skrzydle. On był chyba dobry i młody. Tak, Prokić jest całkiem dobry. Wielką zmianę. Tak, Michał Max nie, następny mecz był już gotowy. Płyta boiskowa i gramy dalej. A Wroński był tu faulowany. Jovanowicz, żółta kartka. Na razie cały czas 1-0. Mam nadzieję, że ten wynik się utrzyma przynajmniej, bo tak byłoby najlepiej.
I rzut wolny dla nas, czyli Wisła już trochę panikuje i nas fauluje. Ale może to jest i taka taktyka, że nas zmęczą i strasznie uszkodzą, a potem przeatakują i bum. Gol z dupy. Mam nadzieję, że tak nie będzie. No, wspaniały aktor Wiślaka, Szymański. Oczywiście ma problem przez jego aktorstwo, ale w sensie tylko okazanie. Oni mają więcej kartek, więc powinni się bardziej pilnować. Baran. Baran, no i on na pewno nie jest od wolnych. Koszmarne uderzenie naszego obrońcy. Rzut wolny będą mieli. Udaje nie w nią, tylko jednak rzut wolny dla nas. Don Guerrier dostaje żółtą kartkę, czyli Wiślacy już mam chyba ponad 4 żółte kartki, czyli muszą się teraz naprawdę pilnować, jeśli nie chcą już grać w dziesiątkę albo i gorzej. Czyli Sadlok, Mordes, Guerrier. O, podanie do Urygi, Boguski, Brożek i Mielcarz. Idealnie. Pięknie sobie poradził Paweł Brożek, jednak Maciek Mielcarz pokazuje, kto jest u nas najlepszy na bramce. Subasowi może kiedyś dam szansę, albo jak będzie miał kontuzję, Mielcarza na razie nie chcę kombinować, bo może Zubas jeszcze będzie słabo bronił i będzie słabo. Głowacki, Uryga, Sarki. Nie, Orbena. Trochę spierdoliłeś, bo byłby rzut od bramki dla nas, ale nie wiem. 3 minuty to liczył, o kurde, to jest całkiem dużo. Jeszcze półtora minuty mają na trafienie bramki. To całkiem dużo w Football Managerze, bo tutaj wszystko może się zdarzyć. Dosłownie wszystko. Maciek Sadlok, Boguski, Nalbueno. Debil. Debil. Guerrier. Oż. Ściskają Wiślacy nas. Całkiem dla Wisły. Mam nadzieję, że nic z tego nie będzie. Jednak coś będzie, ale mają mało czasu. Może FM da nam magię i nic nie będzie. Norbuena. Jezus Maria, znów to samo miejsce. Ostatnie sekundy meczu. Już jest praktycznie po doliczonym czasie, gdy powinien sędzia kończyć to spotkanie. I chyba tak zrobi. Ja pierdolę. Kończ to spotkanie! Ziomek! Koniec meczu. I koniec spotkania przy Stadionie Miejskim imienia Henryka Reymana. Bełchatów zasłużyło na zwycięstwo, chociaż miejscami Wisła gra lepiej. Pochwalę moich chłopaków. Na postaci miejsca Zbiórka brała świetny wynik. Tak. Jesteśmy, zobaczmy teraz. Jesteśmy pierwsi w tabeli, wyprzedzając o jeden punkt Lech Poznań. Oni nie zagrali jeszcze swojego meczu, więc możemy spaść na drugie miejsce. Drugie miejsce to całkiem niezły bilans jak na GKS Bełchatów, więc to by było na tyle. Do zobaczenia. No i cześć. Narka.